Witam na nowej trzeciej edycji M C T S, w której czterdziestu twórców podzielonych na dziesięć drużyn zmierzy się w dziesięciu rozgrywkach. Infection, Skyfight, Explosion Tag, Parkour, Survival Games, Deadly Run, Wall Battle oraz trzech nowych: Hole in the Wall, Circle Rush i Capture the Flag. Być może pamiętacie Defend Position albo Box Fight. I ja też nie. W sumie to nawet dobrze, ponieważ na tej edycji te dwie rozgrywki zostały usunięte. Przypominam, że dla wszystkich rozgrywek zostały stworzone prezentacje, które są dostępne na kanale. W tej edycji skupiliśmy się głównie na wizualnych, jak i audiowizualnych aspektach. Zaimplementowaliśmy całkowicie nowy tekstur pack, aby pasował do naszego turnieju. Dodaliśmy wiele nowych przekozackich dźwięków, jak i partikli, co pozwala na lepsze podkreślenie kluczowych elementów rozgrywki. Zbudowaliśmy wszystkie mapy do rozgrywek na nowo, dostosowując je do naszego stylu, żeby zapewnić lepsze wrażenia podczas gry. Odświeżyliśmy także lobby, rozbudowując je i wzbogacając o nowe świetne budowle, elementy oraz atrakcje. Wszystkie poprzednie rozgrywki zostały również udoskonalone, zaczynając od nowej broni na Infection, jaką jest potka zamrożenia, sejfów z punktami i bardziej rozbudowanych wentów z animacją wejścia i wyjścia, a kończąc na nowych rodzajach skrzynek na Skyfight, custom borderze, animacji niszczenia bloków na Deadly Run i wielu innych rzeczy. Nie zapomnieliśmy też o parkurze. Od teraz gracze, którzy będą próbować wam zasłonić ekran, staną się niewidzialni, dostaną glowing i budki w kolorze drużyny. Co więcej, zmieniliśmy całkowicie system parkura i od teraz jest on oparty na życiach, ale więcej o tym znajdziecie w prezentacji parkura na naszym kanale. Ograniczyliśmy także widoczność ników na odległość, aby ciężej było zlokalizować przeciwników. Przykładowo na Explosion Tagu ma to świetne zastosowanie. Gracze nie widzą osoby, która posiada T N T, a owa osoba z T N T widzi wszystkich. Dzięki temu rozwiązaniu łatwiej można kogoś zaskoczyć. To oczywiście część ważniejszych zmian, jakie przygotowaliśmy na tej edycji, a jest ich znacznie więcej. Całość będziecie mogli zobaczyć na streamach lub odcinkach twórców. Ulepszyliśmy też sposób działania obserwatora. Od teraz po śmierci bądź czekając na swoją kolej w grze, gracze mają do dyspozycji dwa przedmioty. Kompas, w którym mogą w prosty sposób przeteleportować się do żywych graczy, oraz konfigurator prędkości, dzięki któremu możemy dostosować prędkość latania. Mam nadzieję, że widzimy się szóstego kwietnia o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia.